Nie przestanie mnie zdziwiać architektura Krakowa. Teraz idziemy w centrie. Jest bardzo ładne miasto. Przejeżdżali przez Wawel. I nawet zdążyła to nakręcić i chyba... Hello! <laughs> I nawet zdążyła to nakręcić i myślę, że w ogóle taki krótki znów filmik bez różnego gadania. Wrzucę na swój Instagram, coś tam jedzie. Nie, nie widać, albo z przodu gdzieś jedzie, no dobra. A jeszcze mnie bardzo podoba, że zawsze tutaj w Krakowie kręcą sporo filmików. Cześć, Wojt.
Przestań.
Wojtuś!
Uspokój się.
Kto to? To, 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 to. Dole kakana na satana.
Bądź poważny. Nie, to nie wygląda, że rozmawiasz w języku rosyjskim.
Tu prosto, prosto, dalej prosto.
O, czekaj, gdzieś idziemy. O, taksówka.
Patrz, jak samochody.
Oj! Nie było mnie tu. Nawet, nawet pogoda, że pada deszcz, nie może to wszystko zepsuć. O, jakaś ściana. No tak. Powiedzcie pa.
Pa, pa!